Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu w przepięknym, słonecznym Miami. Jest godzina 8 prawie, a już jest cieplutko, fajnie. Także ten dzień zapowiada się dobrze. Mam nadzieję, że nie zmiecie mnie tak jak wczorajszy. Generalnie miałam wstać dopiero teraz, ale się obudziłam jakoś godzinę przed budzikiem, chyba nie wiem, z tej całej ekscytacji. Zastanawiałam się, czy może nie pojechać w miejsca, które chciałam zobaczyć trochę szybciej, żeby szybciej skończyć i potem pojechać po prostu pochillować sobie na plażę. Ale wszystko jest tak niefajnie rozłożone, że chyba bym się tak czy tak nie wyrobiła. Także zaraz zobaczymy, jaki będzie mój plan, czy będę szła zgodnie z moim wcześniejszym planem, czy może coś się pozmienia. No i to tyle. Piękne Miami. Okej, ja już czekam na Uber do muzeum i znowu po raz drugi byłam prawie świadkiem wypadku samochodowego. Jakby tutaj ludzie jeżdżą tak nieostrożnie i że to jest aż przerażające, że dosłownie taki pisk opon dwa razy był. Także fajnie. I za każdym razem też słyszałam w ogóle, jeżeli chodzi o zwiedzanie Miami, że najgorszym pomysłem może być wypożyczanie auta, że już lepiej szukać komunikacji miejskiej, czy właśnie poruszać się Uberami. Może wyjdzie to trochę drożej albo nawet podobnie, ale że właśnie tutaj bardzo jest ciężko z miejscami parkingowymi. Jak już są miejsca parkingowe, to też trzeba za nie płacić, więc to by wyszło wszystko na jedno. Także jakbyście kiedyś się wybierali do Miami, to pamiętajcie o tym, że raczej wypożyczanie aut w tych korkach wszystkich i gdzie właśnie trzeba dużo płacić za parking, to lepiej już przyjechać właśnie po prostu solo i poszukać jakiejś komunikacji miejskiej, czy brać Uber, czy Lyft. Ja teraz sprawdziłam i aplikacja Lyft jest tutaj tańsza. Lyft, Lyft, nie wiem, jak to się czyta. W każdym razie ta różowa, podobna do Uberu.
Ja już jestem w muzeum. Mam tutaj w ogóle za mną kiosk, bo chciałam wam pokazać, który z pokazów wybrałam. Ale szczerze powiem, nie pamiętam, czy wybrałam dynamiczną ziemię, czy czarne dziury, bo nie pamiętam, które z tych wydawało mi się ciekawsze, także to będzie dla nas niespodzianka. Ja zaraz sprawdzę na bilecie, może mam napisane, które wybrałam. Idę się zabukować, no w sumie to tak mogę powiedzieć, z moim biletem online i widzimy się już w środku. Okej, jestem już po wideo w planetarium i idziemy teraz na mumię. Jest to wystawa jakby czasowa. Widzę, że jest do niej kolejka dość duża, ale mega mnie to interesuje, bo no jakby tam są prawdziwe po prostu zmumifikowane ciała. Nawet jest osobna karteczka, że dzieci poniżej 12 roku życia to lepiej, żeby z rodzicami i też, że to może nie do końca być dla tych dzieci, bo że to są prawdziwe jakby po prostu ciała odnalezione. Także idziemy zobaczyć, ja się trochę cykam, zobaczymy.
Their lives differently than we do today, but they are human beings and must be treated with dignity.
Okej, a więc właśnie idę do miejsca, na które najbardziej czekałam. Uznałam, że się z wami podzielę reakcją. Uwaga.
Okej, za mną widać kawałek planetarium i idealnie przewidziałam, kiedy zacznie padać. Wysłałam głosówkę do mojego chłopaka i miałam, że no, że jestem jeszcze w muzeum, już się zbliżam do końca, ale znowu się zbierają chmury, więc pewnie lunie, tak jak wczoraj. A ja dzisiaj jeszcze mam jedno miejsce do zobaczenia, które jest na otwartej... No właśnie, na otwartej przestrzeni i się zaczęła burza. Także... Okej, nasza podróż w Frost Museum of Science się właśnie zakończyła. Jedziemy teraz w kolejne miejsce. Mam nadzieję, że już żadna burza mnie nie złapie. Tam są jeszcze jakieś takie nie za ciekawe chmury. Tutaj już niebo ładnie wygląda. Ja mam ze sobą mój obiad, bo po prostu porcja była tak ogromna, że się aż zdziwiłam. Jakby ja nie jem wcale mało, także nie myślcie sobie. Ale no tak jadłam, to jadłam i miałam... Także liczę, że następne miejsce, w które idziemy, nie będą mi kazali tego wyrzucić, bo to mnie trochę stresuje, a tak to bym miała już... Teraz miałam lunch, a potem bym miała obiad kolację, także <laughs> widzimy się już na miejscu. Trzymajcie kciuki, żeby mi mojego ryżu nie wyrzucili. I widzimy się.
Okej, zapewne wiatr mi okropnie wieje w mikrofon. Ja teraz jadę na rowerze i zaczyna kropić, także żegnam się z wami tym pozytywnym akcentem i widzimy się w kolejnym odcinku i zobaczymy, co będę robiła jutro. O! Akurat... O, chyba się jeszcze załapiecie na deszczyk. To jeszcze chwilkę ze mną pojedziecie. Wait. Chwila. O. Hej! A więc to ten deszcz, o którym mówiłam, wtedy jeszcze nie zdążył przyjść. Teraz przyszedł razem z burzą. Pa, pa!
I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong.